Niech będzie pochwalony Pan Bóg w Trójcy Przenajświętszej i Matka Boża. Witajcie. W kolejnym odcinku przeanalizujemy sposób myślenia i działania bardzo wielu zwolenników księdza Natanka oraz fałsz doktrynalny. Na podstawie analizy materiałów broniących księdza Natanka z kanału Chrześcijaństwo bez cenzury. Zapraszam do przesłuchania generalnej analizy. 1. Fałszywa dychotomia, Bóg albo szatan. Wypowiedź zwolenników księdza Natanka budują fałszywą, przerysowaną alternatywę, albo służysz Bogu, albo jesteś sługą szatana. W katolickiej teologii człowiek może znajdować się w stanie grzechu, niewiedzy, ignorancji zawinionej lub niezawinionej, ale to nie oznacza automatycznie bycia czynnym sługą szatana. Takie uproszczenie to manichejska herezja, która zaprzecza złożoności ludzkiej kondycji moralnej i struktury duchowej. Nie każdy, kto błądzi, od razu służy szatanowi i nie każdy grzech oznacza całkowite zerwanie z Bogiem. Kościół katolicki uznaje proces dojrzewania wewnętrznego, rozwój duchowy, walkę duchową, grzechy lekkie, a także możliwość nieświadomego błądzenia, co odróżnia katolicyzm od doktryn opartych na heretyckim, natychmiastowym potępieniu, które fałszywie głosi ksiądz Natanek już od 20 lat. 2. Manipulacja nauką Kościoła o Bożym miłosierdziu. Zwolennicy księdza Natanka w swoich wypowiedziach przedstawiają współczesny Kościół jako instytucję, która zachęca do grzechu poprzez głoszenie miłosierdzia. To obraźliwe, heretyckie i fałszywe ujęcie. Kościół przedsoborowy, jak i posoborowy, nigdy w bezpośredni sposób nie namawiał i nie namawia do grzechu. I to nawet w obecnych, ultraliberalnych czasach. Poza nielicznymi, indywidualnymi patologiami wśród duchowieństwa, które zawsze z automatu, dla księdza Natanka i jego zwolenników, stają się dogmatyczną regułą. W rzeczywistości nikt, nigdzie nie naucza oficjalnie, literalnie i publicznie, że grzeszyć wolno i że trzeba grzeszyć. Nie mówimy tu o dwuznacznościach, które zawsze powinny być poddane rozeznaniu, co skutecznie eliminuje ryzyko błędu. A tendencja jest odwrotna aktualnie. O czym ksiądz Natanek i jego zwolennicy nie chcą słyszeć. Już ten liberalizm przestaje być aktualnie taki modny i pożądany. A jeśli ksiądz Natanek i jego zwolennicy są uparci, to niech opublikują dokładne fragmenty z oficjalnego stanowiska Kościoła, które literalnie potwierdzą taki wniosek, zamiast bawić się w propagandową narrację, który nie służy prawdzie, ani wierze, ani zbawieniu. Ale ja wiem, co ich gryzie.
To, że ludzie nie chcą się nawrócić na księdza Natanka, tylko chodzą do tego szatańskiego kościoła katolickiego. Wracając. Aktualnie, nawet w tych skrajnie liberalnych czasach, jakoś nadal słychać z ambon zachętę do nawrócenia w duchu prawdy i miłości, po wyznaniu grzechów. I tyle. I to wystarczy. Więcej nie potrzeba. A to, czy jakaś osoba zrobi użytek z takiej wskazówki, to już zupełnie inna sprawa, bo wolna wola jest tak święta dla Boga, że nawet On sam w nią nie interweniuje. A więc jeszcze nikt z ambon, pod nakazem Kościoła i według oficjalnych dokumentów, nie zezwala na uroczysty grzech. Jakoś wciąż nikt nie ogłosił dogmatu, że można cudzołożyć, bo na końcu i tak się wyspowiadasz. A jeśli się zdarzają takie przestępcze przypadki, to wierni są zobowiązani zareagować w postaci upomnienia takiego kapłana i interwencji. Ale taki przestępczy proceder nadal absolutnie nie jest dopuszczalny, ani promowany przez katolickie nauczanie, jak fałszywie i heretycko myśli ksiądz Natanek i jego zwolennicy. 3. Demonizacja Kościoła instytucjonalnego. Cała narracja zwolenników księdza Natanka, jak i samego księdza, prowadzi do sugestii, że prawdziwa wiara została zlikwidowana przez oficjalny Kościół i pozostała ona tylko w rękach wspaniałego księdza Natanka. Jest to klasyczny mechanizm schizmatycki. Tworzenie alternatywnej wspólnoty wiary, rzekomo bardziej wiernej Ewangelii niż wszyscy inni. To przypomina narrację wszelkich ruchów protestanckich, które przez ten błąd ukształtowały się jako sekty. Orędzia i motywy są różne, ale im wszystkim przyświecał ten sam mechanizm. Najpierw chcieli być świętsi niż ktokolwiek na świecie, grzesząc w ten sposób pychą i zarozumiałością, a następnie wpadali we własne sidła, protestanckie filozofie i mechanizmy sekciarskie. 4. Fałszywe uogólnienia o kapłanach. Stwierdzenia zwolenników księdza Natanka o tym, że księża nie czytają brewiarza, bo im się nie chce i tym podobne stwierdzenia są obraźliwe, nieudowodnione i głęboko niesprawiedliwe. Skoro tak jest i na 100% oni wiedzą, że tak jest, oraz skoro wielu zwolenników księdza Natanka ślepo to powtarza za księdzem Natankiem. Przejedźcie się też po całej Polsce i wypytajcie wszystkich kapłanów o wszystkie szczegóły ich działań. A następnie opublikujcie listę wyników, które uzyskaliście. Zamiast powtarzać te ślepe brednie i nieudowodnione ogólniki. Takie fałszywe działanie to typowy przykład rozbijania zaufania wiernych do duchowieństwa, które jest grzechem przeciwko Duchowi Świętemu i jedności Kościoła oraz jest zakorzenione w pysze, jakoby tylko wybrani, czytaj, zwolennicy księdza Natanka, żyli wyłącznie zgodnie z wiarą katolicką. 5. Podwójne standardy wobec magisterium.
Z jednej strony zwolennicy księdza Natanka powołują się na katechizm Kościoła katolickiego, wymienia punkty o szatanie, a z drugiej strony otwarcie podważają autorytet tegoż Kościoła, na który się właśnie powołali, sugerując, że oficjalne nauczanie Kościoła to zdrada Ewangelii. Takie działanie to najczystsza hipokryzja i przykład instrumentalizacji nauki Kościoła. Ksiądz Natanek i jego zwolennicy cytują tylko to, co pasuje do ich własnych przemyśleń, ale jednocześnie unikają przytoczenia pełnego kontekstu nauczania i wszystkich rzetelnych informacji na dany temat. 6. Herezja poprzez zniekształcenie sakramentów. Ogólny kontekst wypowiedzi zwolenników księdza Natanka całkowicie ignoruje i fałszuje właściwe rozumienie sakramentów, szczególnie pokuty i Eucharystii. Lekkomyślne twierdzenie autora, że według rzekomej, posoborowej nauki Kościoła człowiek może tak po prostu, w ostatniej chwili wyznać winy i automatycznie uzyskać przebaczenie, fałszuje naukę Kościoła, nawet tą posoborową, o konieczności autentycznego żalu, postanowienia poprawy i zadośćuczynienia jako warunek miłosierdzia. To nie jest tak, że z uśmiechem na ustach powiesz Bogu, no wybacz mi, i jest okej. Nieautentyczna skrucha to coś, co wyciska łzy, jak woda pod ciśnieniem. Ale o tym aspekcie już nie słychać u księdza Natanka i jego zwolenników. Bo wszyscy inni są opętani, a oni i ksiądz Natanek są święci. W tej wypowiedzi autor najpierw popełnia ten merytoryczny błąd, a potem sam się do niego odnosi, jak do centralnego punktu wyjścia, fałszując cały ton wypowiedzi, że wszyscy są źli, tylko oni są święci. Jest to merytorycznie absurdalne i dalece nieprzemyślane. 7. Antyklerykalizm w religijnej szacie. Choć zwolennicy księdza Natanka prezentują pozornie katolicki ton wypowiedzi, to jest on w swej istocie antyklerykalny. Bez merytorycznego uzasadnienia, według plotek i papugowania po księdzu Natanku, oskarżają duchowieństwo o lenistwo, zdradę, głupotę i milczenie. Jak zwykle bez żadnej merytorycznej analizy, a już na pewno bez żadnych rzetelnych dowodów i faktów na ten temat. Im wystarczy jeden, niezweryfikowany mit, żeby z tego jednego, niezweryfikowanego przypadku rozkręcić aferę i ferment na całe polskie duchowieństwo. Oczywiście, że tak jest, bo przecież większość nauczania księdza Natanka bazuje wyłącznie na plotkach i mitach, a nie na merytoryce. Takie działanie to zły duch rebelii oraz demon pogardy wobec hierarchii, co Kościół katolicki zawsze potępiał, niezależnie od epoki. To nie reforma liturgii, to wulgarny rozłam i brutalny bunt. 8.
Brak elementarnej teologicznej dyscypliny. Wypowiedzi zwolenników księdza Natanka cechują się brakiem rozróżnień teologicznych, językiem emocjonalnym i pogardliwym, typu głupole, oni nic nie robią, który nie przystoi katolickiemu podejściu do poszukiwania prawdy. To język agitacji politycznej przed wyborami, a nie język teologiczny. Brak tutaj rzetelnego odniesienia do dokumentów Kościoła i faktów. Zamiast tego mamy insynuacje, uproszczenia i emocjonalne sądy. Podsumowanie. Wypowiedź zwolenników ks Natanka są pełne teologicznych błędów i herezji, fałszywe rozumienie sakramentów, manichejskie myślenie, manipulacji faktami, jednostronne cytowanie katechizmu z pominięciem magisterium posoborowego, ducha schizmatyckiego, podważanie autorytetu Kościoła powszechnego, antyklerykalizmu pod przykrywką gorliwości, języka pogardy i pychy duchowej, który prowadzi do podziałów, niedobudowania wspólnoty Kościoła. Na dowód, wejdźcie sobie na dowolny film krytykujący księdza Natanka i poczytajcie komentarze jego zwolenników. W kontekście aktualnej sytuacji w Kościele, gdzie jedność wspólnoty i dokładne rozeznanie są kluczowe wobec globalnego zniszczenia wiary katolickiej, takie wypowiedzi działają destrukcyjnie, szerząc nieufność i zamęt, a więc działają dokładnie wbrew wierze katolickiej. Dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało lub nie, jeśli chcesz kolejnych analiz księdza Piotra Natanka, udostępnij ten materiał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Robię to po to, żeby cię ostrzec, ale wybór należy do ciebie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.